Dzisiejsza uroczystość. Dostaliście pieniądze na...
Środki medyczne. Przed nami okres świąteczno-sylwestrowy, duży ruch turystyczny. Ta promesa zostanie wykorzystana na środki medyczne. No, przez wojnę środki medyczne <laughs> urosły potwornie, prawie sto procent. Dlatego Las Państwowy, nadleśnictwa nas zawsze wspierają.
Jak ważne są takie środki medyczne w codziennej pracy waszej?
No to jest nasz też podstawowy środek do opatrunków, do zabezpieczenia poszkodowanych. Tak jak mówiłem, nasz rejon jest bardzo turystyczny i w tym okresie świąteczno-sylwestrowym zaczyna się największy najazd turystów. My mamy dużo roboty, ale też wiemy, co robimy i chcieliśmy to robić. I ten sprzęt na pewno i te środki medyczne na pewno nas bardzo dobrze wspierają.
Jak ważne są takie wydarzenia dla wsparcia takich inicjatyw jak hodowla pszczół, yy, pokarm dla jeży i tak dalej?
Niezwykle ważne, myślę, bo to środowisko, ci działacze są e, wolontariuszami, e, ale potrzebują wsparcia, potrzebują środków na swoją działalność, na to, żeby realizowali swoje cele, a tak naprawdę cele nas, mieszkańców tej ziemi. Mnie bardzo dzisiaj uderzyła jedna bardzo ważna rzecz. Roz, różnorodność tych wszystkich rodzajów działalności, od zdrowia, poprzez ratownictwo, poprzez kulturę, bo tomik wierszy był też y, sponsorowany, y, poprzez samorządowców, poprzez właśnie pszczelarzy, pomoc jeżom. To wszystko stanowi taką paletę barwną ludzi, którzy zajmują się najróżniejszymi sprawami, ale łączy ich jedno. Chcą się dzielić z innymi.
Jak ważne jest to dla Lasów Państwowych, żeby wspierać takie inicjatywy?
To jest bardzo ważne z wielu powodów, ale wspomnę, że rozdajemy raz trzeci. Świadczy to w tym roku, świadczy to o mnogości podmiotów sektora trzeciego, czyli organizacji pozarządowych. Tak naprawdę żadna organizacja, również my, lasy, przecież nie możemy żyć samodzielnie, istnieć sami. To nie jest jakaś próżnia. Istniejemy i współżyjemy z jednostkami innymi, ale przede wszystkim z organizacjami trzeciego sektora. To znaczy, że dzięki nim udaje nam się wiele rzeczy zrealizować, które bez nich byłyby bardzo trudne do zrealizowania.
Ile środków dzisiaj przeznaczyliście i ile w ciągu roku na takie działania?
No w ciągu roku to jest już ponad sto, grubo ponad sto tysięcy złotych, a dzisiaj niecałe czterdzieści tysięcy złotych, czyli to są duże środki finansowe.
Bardzo się cieszę, że dzisiaj czternaście organizacji, z jednej strony służby, czyli Ochotnicze Straże Pożarne, Brać Górnicza, Również GOPR otrzymały wsparcie. Z drugiej strony stowarzyszenia i fundacje, które wspierają wiele celów bardzo ważnych z perspektywy mieszkańców naszego regionu.
Serce rośnie, wielka, wielka radość tych organizacji, czternaście organizacji, szczytne cele, Nadleśnictwo Jugów i Regionalna Dyrekcja Lasów Państwowych aktywnie się wspiera, aktywnie wspiera te organizacje. Dużo też informacji, które zostały przekazane. Ja jako parlamentarzysta z wielkim zainteresowaniem wysłuchałem tych inicjatyw, które są realizowane. No i cóż, no wypada też pogratulować tych inicjatyw, bo przecież to nie tylko pieniądze, ale przede wszystkim ludzie, którzy poświęcają swój czas, poświęcają swoją kreatywność, wkładają tą kreatywność w te projekty. Naprawdę, projekty bardzo zróżnicowane, od Ochotniczych Straży Pożarnej poprzez pszczelarzy, fantastyczna inicjatywa też sołecka i sad owocowy, więc naprawdę jest się czym pochwalić.